I to jest jakaś kompletnie inna, niepowiązana Karo, czy to jest ta sama Karo, co, co Puzona dziewczyną jest? Bo nie wiem, są różne Karo może.
Będzie dobre, czuję, że to będzie genialne. Cały świat na to czekał i nareszcie
E, angielskiego nie, ale ogólnie o językach już taki mam kanał. Tylko trochę zastopowany. Nazywa się Niedzielny Poliglota. Dziękuję.
jest nowa animacja. Bloody Chmurka. Czekaliśmy na to tydzień. Tydzień czekaliśmy na to.
Ja wiem, że zasłaniam, ja nie wiem gdzie. O, trochę lepszy. Ej, ja mam jeden pomysł. Co wy na to?
Trebusz lepszy.
Uwaga, to jest apel do wszystkich streamerów komentary.
Czyli nie do mnie.
Co wy na to, że wszyscy wrzucamy zawsze kamerkę w jeden róg, przez to nie musimy zmieniać naszej kamerki. Zawsze wszyscy w prawy górny róg wrzucamy kamerkę do Reactu.
To ja nie muszę przesuwać.
Jak oglądamy React, gdzie jest kamerka, to wtedy przesuwamy sobie w dół i widzimy React danej osoby. Ale tak wszyscy mamy w prawym górnym rogu, zatem jeżeli ktoś chce zrobić React do naszego Reacta, jest to łatwo ustalone.
Europejski mózg skanuje od lewej do prawej. Dlatego jestem z lewej. Jestem na poziomie oczu. W rogu kamerki są dziwne. Ja wolę taką, takiego floatera.
Na zagranicznym w ogóle Twitch Compilation oni robią specjalnie taką ramkę: hej streamerze, który oglądasz to na swoim streamie, umieść o w tym miejscu kamerkę.
Tak, tak. Na grach dla Forsena ludzie robią coś takiego. Jak Forsenowi wysyłają ludzie gierki, to na początku jest taki panel, że jak Forsen nie da kamerki w to miejsce, to czat będzie pisał ten. To czat będzie pisał Zulul.
Bo tutaj nie będzie żadnego ważnego kontentu.
Czy coś takiego.
Ja to uwielbiam.
Albo S M org. Ech. Czat. Jesteśmy konformistami, czy jesteśmy hipsterami? Zrobię, zrobię wiadro. Bądźmy konformistami.
Karo, zanimuj tego Nexa inaczej. Tak leniwie go zanimowałaś. Używasz tej animacji już po raz trzeci czy czwarty. Karo, tak ładnie się starasz. Postaraj się dalej.
Sadgę. Przesunąłem kamerkę, czat. Pom, po, pa. Idol! A więc wstaw do odcinka, dlaczego Trebusz lepszy.
Siema, siema, widzu, witam cię bardzo serdecznie.
Dziękuję. Trebusz lepszy, bo dalej może wyrzucać. Lepiej rzuca.
Halo? Halo? Czy mnie słychać? A czy ty możesz?
W T L Gas, dziękuję. Donaty wyłączę.
Jawor, ty szmato.
Jawor ty szmatu bez... Ja powinienem Jawor ty szmatu dać jako dźwięk od donate'ów, czy od dźwięk od sponsora.
No nie gadaj!
Karo, zanimuj tego Nexa inaczej. Tak leniwie go zanimowałaś. Używasz tej animacji już po raz trzeci czy czwarty.
No co za żart. Super jesteś, Mandzio.
O nie, jakie to brzydkie. Nie no, gówno nie wypolerujesz. A jednak.
No powiem ci tak, Mandzio, no niestety nie pobiję cię,
A nie, ma, ma dupę na brodzie.
bo to jest niesamowite po prostu. Mandzio, chuj ci w dupę.
To za czad absolutny.
Powiem tak. Wysrywy randomów w internecie ciężko jest mi brać do siebie. Ciężko jest mi brać wysrywy randomów w internecie i dziwię się, że ludzie tak mocno o to walczą. Witam, Zahaczaju.
Cześć, Mandzio. Słuchaj, ja bym
Dlaczego on jest postacią z Izaka? Dlaczego on jest Isaaciem z jakimś kurna Blood Clotem, czy jaki to jest inny item?
się chciał dołączyć do plucia na Nexę.
A, to witam.
Też chciałbym dojechać tą waloną szmatę.
E, czy mówimy o tej...
Teraz zacenzurowali... A nie, bo Zacha siebie zacenzurował.
Tak?
Tak, dokładnie. Ta rura, która jest i dodatkowo... No.
Wiesz, że Nexe drugi dzieci? Twoich własnych widzów. Ja pierdzielę.
Ja też słyszałem.
Nie no, słuchaj, Zacha.
Opłaca się kupić GoXLR tylko dla jednej funkcji, bo kuźwa innych nie używacie. Patrzcie widzowie, ale kupiłem drogi interfejs. I jedyne, do czego go używam, to pip.
Pamiętasz, jak ci obiecałem e, tam e, miesiąc temu, że jak będziesz umierać na raka, to ja wtedy przekażę twoją ostatnią wiadomość twojej żonie. Pamiętasz? To sorry, to jednak nie mogę, bo wiem, że umierasz, bo umówiłem się z kumplem na piwo. I to jest dla mnie ważniejsze teraz. Zatem Zacha, miłego tam umierania. Ja będę musiał uciekać na piwero.
Użycie takiego pipania jako cenzura, ale użycie to jako bicie serca w szpitalu? Smart.
<laughs> Kurwa, zdech.
Oczolaser, byku, to jest jak laserem ci naprawiają oczy, żebyś okularów nie potrzebował.
Dobra, idę na piwo, elo.
Zdechł. <laughs>
<laughs>
Dobrze. Pięknie. Fenomenalnie.